Trzymaj, trzymaj, mocno, Sebastian. Mocno. Dobrze. Dawaj. Olek, trzymaj Antka już. Dobrze, nie pchaj go, nie pchaj. Masz trzymać. Powoli, Olek, powoli. Nie pchamy kolegi, kolega ma sam iść, a my trzymamy mu tylko nogi. Zmiana, teraz druga osoba robi. Już. Szybciej, jeden za drugim. Jeden za drugim. Olga, ja ci pomogę chyba na chwilę, co? Już, szybko. Do góry bioderka. Sebastian, już wstajesz. Dobra. Dawaj.
Nie będę machał nożem. Jeszcze cztery, nie? A tu pierwszy się tutaj w bardzo miłej okazji, a mianowicie zdobycia tytułu Mistrza Polski przez naszego zawodnika Łukasza Hejdy. Może dwa słowa. No, Łukasz jest zawodnikiem MLKS Sokół Lubawa od wielu lat, właściwie od... Ja nie wiem, czy on pamięta, kiedy rozpoczął treningi, bo trenuje od takiego malutkiego już chłopczyka. Natomiast no, w tej chwili jest w Szkole Mistrzostwa Sportowego w Radomiu. W dalszym ciągu jest naszym zawodnikiem i tutaj zawsze w dalszym ciągu należy do nas. Jest nasz, że tak powiem. W każdym bądź razie do zakończenia szkoły reprezentuje szkołę, później jak obierze drogę kariery, to zależy przede wszystkim od niego, od rodziców. No i oczywiście klub tutaj błogosławi i życzy jak najlepiej. Sukces ma wielu ojców i to jest prawda, bo na sukces Łukasza i mistrzów Polski i innych składa się praca wielu ludzi. Od pierwszego trenera Mirosław Gajewski, później tutaj jeden trener, drugi, trzeci.
Oczywiście ważną rolę odgrywają sponsorzy, ważną rolę odgrywają władze miasta oraz wsparcie rodziców. Życzę każdemu z Was takiego wsparcia od rodziców, jak ma to Łukasz. Są na każde zawołanie, ale ja widzę, że w tej chwili Wy wszyscy macie od rodziców takie wsparcie. Kiedyś troszeczkę było inaczej, ale w tej chwili rodzice bardzo się tym interesują i bardzo żyją też waszymi sprawami. Także gratuluję Ci, Łukasz, i chciałbym powiedzieć, że żeby to nie był szczyt Twojej kariery, a dopiero pierwszy stopień poważnej kariery i żebyś się wspinał dalej jak najwyżej. I pozwól, że w skromny sposób chcielibyśmy Ci podziękować. Tutaj Łukasz. I tutaj jest jeszcze taki kartonik. Dziękuję Ci bardzo, Łuki. Gratuluję. Cieszymy się bardzo. Chodź, zobacz, tutaj taki kartonik jest, który podzielisz się, myślę, <laughs> z całą ekipą i tutaj z gośćmi zaproszonymi.
Musisz wynieść to, panie Heniu, pan wyniesie to, bo tutaj, żeby zobaczyli wszyscy, to jest.
Słuchajcie, ja boję się, że ja tu zrobię bałagan.
Gratulacje.
Mówię, rzut tutaj.
Jeden, tylko jeden. No i będzie rzucał.
Będę rzucał, proszę. Czekaj, Łukasz, nie bierz, bo lepiej nie bierzmy. To jest pamiątka, zdjęcie z Mistrzostw Polski. Tutaj zobaczcie. Za chwilę będziemy mieli okazję tego posmakować. Chciałbym podziękować również mamie, Agnieszka. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za wsparcie, jakim tutaj darzysz Łukasza i naszą działalność, bo mama pomaga nie tylko Łukaszowi, ale i Natalia i mama pomagają też także i nam tutaj w prowadzeniu sekcji. Tomek, nagrodę dostaniesz jutro. Przelew już złożony, wypłata poszła. Także Tomek, też dziękujemy i gratulujemy. Dziękuję bardzo Państwu i dzięki Wam wszystkim.
Ale my jeszcze coś jeszcze chcemy powiedzieć, no.
Jeszcze coś. No, tak. Chciałem powiedzieć też dzięki władzom miasta, dzięki tutaj Osirowi, dzięki dyrektorowi szkoły podstawowej, gdzie Łukasz też uczęszczał do klasy sportowej i wsparcie, jakie otrzymujemy ze szkoły, też ułatwia w ogromny sposób tą pracę. Może przekażemy teraz
Słuchajcie, ja dzisiaj kończę swoją karierę jako przewodniczący Rady Miasta. To jest ostatni dzień mojej, no, długoletniej pracy na tym, wspomniałem tą funkcję. Pamiętam dokładnie dzień, kiedy pan Józef Blank przyszedł do ówczesnych władz miasta Lubawy i powstał pomysł na ulicy Poznańskiej, był komitet pewnej partii i z sekretarzem prowadzili rozmowę. Kochani, to był rok 77, jeśli się nie mylę. Ale byłem świadkiem tej rozmowy. W 94 Atlanta chyba, co, Jasiu?
Szóstym.
Szóstym. Ja pracowałem z taką młodzieżą w Karpaczu. To był okres letni i tam byłem wychowawcą. A że dzieci były z Kętrzyna, no z całego województwa, a ja z Lubawy i mówię, że to jest Jacek Fafiński, to jest chłopak z Lubawy. Bo kiedy u mnie na obozie był w czwartej klasie, on nigdzie nie szedł, on walczył z każdym uczestnikiem tego obozu harcerskiego i trenował zapasy. To on był wtedy w czwartej klasie. Teraz kiedy patrzę na tatę Łukasza jako trenera Łukasza, zawodnika, widzicie, jest wyższy i od pana Henka, i od ojca. Po prostu ten sport w jego życiu coś zmienił. Łukasz, czy Fafiński, czy Hejda, to jest pierwszy tytuł twój, mistrza Polski. Jackowi też tak łatwo nie szło. Ale mam nadzieję, przy twoich warunkach i wsparciu mamy szczególnie, coś osiągniesz w swoim życiu, czego tobie życzę i wam w przyszłości. Łukasz, wszystkiego dobrego i dzięki.
Łukasz, ja króciutko, nie tak jak pan przewodniczący, bo ja nie potrafię tak długo mówić, szczerze mówiąc, ale chciałbym w imieniu szkoły, przede wszystkim szkoły, przekazać ci serdecznie gratulacje.
Ja krótko chodziłem.
To nie przypadek, że zdobyłeś to Mistrzostwo Polski. Uważam, że ciężka praca, trud, wysiłek, zresztą pisałem ci o tym, nie mieliśmy jeszcze okazji rozmawiać, zaowocowało i będzie owocowało dalej. My znamy się z Łukaszem głównie ze szkoły i z prasy sportowej, bo ja jeszcze z Łukaszem niedawno i z panem Heniem, nie, panem Heniem nie, pana Henia nie było, byli inni nauczyciele, byliśmy razem na obozie sportowym. Łukasz kończył naszą szkołę właśnie w obozie sportowym nad morzem, gdzie też kilka słów wymieniliśmy. Nie mówiliśmy o planach. Obóz skończył się oczywiście, kończył szkołę. Nie mówił o tym, co będzie robił Łukasz w przyszłości, jeśli chodzi o sport.
Miał zamiar kontynuować, wiem, że starał się ku temu, żeby gdzieś dalej się rozwijać, szczególnie w zapasach. Wiem, że będziesz się uczył też, prawda, no bo uczyć się trzeba. Jest to też dla nas ważne, żeby zawód mieć, bo sport to nie wszystko, trzeba też jeszcze mieć. Mądry sportowiec też się uczy dobrze. Także moi drodzy, Łukasz do takich osób należy, trzeba o to dbać i pamiętajcie o tym, że sport jest bardzo ważny, natomiast do tego trzeba coś dołożyć, żeby coś w życiu osiągnąć. Na dzień dzisiejszy Łukasz osiągnął co nieco. Małe gratulacje od całej społeczności. Gratuluję. Oczywiście też gratulacje na ręce rodziców. Mała pamiątka też taka szkolna. Mam nadzieję, że kawkę z niej wypijesz i będzie miło i przyjemnie. Proszę bardzo. Gratuluję serdecznie.
Ja tylko zdanie powiem. Łukasz, ja tylko chciałem powiedzieć jedną rzecz, że sport to jest życie i są to dwie dziedziny, są bardzo do siebie podobne. I w sporcie, i w życiu są wzloty i upadki. I najistotniejszą rzeczą, że w tej chwili masz wzlot, świetnie, gratulujemy, ale nigdy się nie załamuj, jak się coś nie powiedzie po twojej myśli, bo to jest siłę się poznaje po tym, jak z upadku można wstać i dalej w to walczyć. I ja w to wierzę, że będziesz tak działał, bo jak mówiłem, to nie same są różami wysłane drogi. Wszystkiego dobrego. Trzymaj się jeszcze raz. Rodzicom życzę wszystkiego dobrego też również. Pociechy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja jeszcze chciałem tylko jeszcze tak skorzystając z okazji podziękować, złożyć podziękowania dla członka zarządu MLKS Sokół Lubawa, pana Romana Dudka, który za swoje zasługi, za swoją pracę, wieloletnią pracę został ostatnio nagrodzony orderem ministra kultury, sportu, przepraszam, zasłużony dla sportu z okazji 50-lecia Warmińsko-Mazurskiej Federacji Sportu.
Sportu.
Chcieliśmy również podziękować panie Romanie i taką jako historyczną książkę.
A chciałbym powiedzieć,
Łukasz, chciałbym, takim marzeniem naszym jest, żeby, bo to jest stulecie polskich zapasów, żeby w następnym wydaniu <laughs> żeby tu znalazł się
Znalazło się twoje nazwisko.
ja chciałbym powiedzieć, żeby nie oni, to ja bym tego nie otrzymał.
nazwisko.
To jest ich zasługa, ich poprzedników, no i po prostu rodziców, którzy swoje pociechy wysyłają po lekcjach, żeby zamiast siedzieć przy komputerze, przy jakimś innych, no, potrzebnych i niepotrzebnych urządzonkach, lepiej uprawiać sport. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dobrych wyników, Łukasz, krótko. Czekamy na Mistrzostwa Świata.
Łukasz chciał coś powiedzieć, ale <laughs> on pokaże.
Czekamy na medal złoty. Olimpiada następna, także jest czas.
No, dziękuję bardzo. I co, zapraszamy zawodników, rodziców na poczęstunek, kawałek tortu. Smacznego. Dzisiaj niezdrowo, słodycze. <laughs> Zapraszamy.
Dobra, dziękujemy.
Agnieszka pomoże.
Dziękuję bardzo.
Ale zostaniecie na Nie,
Nie, nie, dzięki, dzięki, ja ze słodyczy Heniu.
Henio, spoko.